Dzisiaj prezydent przed grobem nieznanego żołnierza powiedział, że część polskich polityków gotowa jest do tego, aby po kawałku oddawać polską wolność i suwerenność obcym instytucjom i trybunałom. Kogo miał na myśli, jak pan myśli?
No, również nawiązywałem do tego procesu w swoim wystąpieniu. To, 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 to problem dotyczy rządu obecnego, ale również wielu instytucji państwowych, pozarządowych i wielu partii politycznych. Tendencja, żeby przesuwać kompetencje na poziom międzynarodowy, niestety nie jest obca żadnej partii politycznej poza Konfederacją w tej chwili i może koroną Grzegorza Brauna. Wszystkie inne pozostałe partie są umoczone na różnym etapie, w różny sposób w traktatowe i pozatraktatowe, ale ustawowe czy uchwałowe zgody w Sejmie, żeby nowe rzeczy przesunąć do Brukseli. To się działo zarówno kiedy rządził Tusk, jak i kiedy rządził Morawiecki. To się nie powinno dziać, to powinno zostać zatrzymane. No natomiast to się dzieje i cieszę się, że mamy prezydenta, który ten proces nazywa po imieniu i kontestuje.